Witamy serdecznie na konferencji prasowej Platformy Obywatelskiej. Tym razem chcemy zdementować te wszystkie nieprawdziwe informacje, jakie opozycja mówi o polityce zagranicznej. Oni opisują jakiś wirtualny świat, który nie istnieje, wirtualną Polskę, która nie istnieje. My chcemy pokazać, że Polska ma silną pozycję w Europie, w Unii Europejskiej. Na czele Parlamentu Europejskiego stoi Polak. Na czele jednej z najważniejszych komisji, Komisji Budżetowej, stoi Polak, a za parę miesięcy będziemy przewodzić prezydencji, podczas której będziemy przyjmować do Unii Europejskiej Chorwację. To są ważne wydarzenia, które pokazują nasze miejsce na scenie politycznej, nasze miejsce w Europie i poproszę kolegę, aby szczegóły przekazał.
Tak jest, będziemy pokazywać, za nami będą fakty, które zdarzyły się w ostatnim roku, dwóch, które obrazują, jak wygląda rzeczywista siła Polski na arenie międzynarodowej, w Europie w szczególności, bo rzeczywiście taka konfiguracja, że podczas naszej prezydencji, a więc czasu, w którym będziemy liderować wspólnocie europejskiej, twarzą całej wspólnoty, społeczności europejskiej jest Polak, a jednocześnie będziemy rozmawiać o budżecie, czyli tym, co najważniejsze dla nas i buduje naszą przyszłość europejską, wspólna polityka rolna, wyrównywanie szans i poziomu cywilizacyjnego w różnych regionach Europy. Za te negocjacje w ramach Wspólnoty Europejskiej odpowiada Janusz Lewandowski. Może się nie powtórzyć. Ta konfiguracja jest rzeczywiście unikalna. Widzimy za nami kilka tylko faktów, które miały miejsce w ostatnich miesiącach, bo to, że Polacy są tak szanowani, tak mile widziani i akceptowani w sposób naturalny jako ci, którzy również budują strategię rozwoju Europy, to bardzo cenne, miłe, sympatyczne i prestiżowe, ale ważne są też nasze narodowe oczekiwania czy problemy nasze tu polskie, które muszą być też uwzględniane w tej europejskiej wspólnocie. Na pewno ważnymi wydarzeniami, które miały miejsce i ku naszej satysfakcji pogląd Polski został zaakceptowany, to był szczyt klimatyczny, a przypomnę również wielkie wydarzenie w Poznaniu, konferencja klimatyczna. To było jedno z najbardziej udanych spotkań w tym obszarze, w tym temacie. Trójkąt Weimarski to instytucja, która została zamrożona albo zanegowana przez poprzedniego prezydenta, świętej pamięci Lecha Kaczyńskiego. Mówiliśmy o tym wielokrotnie. Prezydent Komorowski jako jedno z pierwszych swoich zadań uwzględnił istotę tego trójkąta, trójporozumienia jako jedna ze strategicznych i ważniejszych kwestii w aspekcie polityki europejskiej i mamy nie tylko dobre trójstronne stosunki na poziomie głów państwa, ale także znakomite, jeżeli chodzi o współpracę rządową, a także parlamentarną. Będziemy zresztą mieli współpracę nawet na poziomie komisji w tym zakresie. Ale dialog w ramach Unii Europejskiej, w ramach wspólnoty, czyli Polska, Niemcy i Francja, to nie jedyny taki ważny trójkąt, jeżeli chodzi o aktywność w polityce europejskiej. Ważny jest także dialog Europa-Rosja albo nasz udział w tym dialogu. I przypomnę tylko, że nie tak dawno miało miejsce historyczne spotkanie w ramach tego trójkąta, spotkanie parlamentarne w Kaliningradzie, pierwsze takie w historii, ale również i na poziomie prezydenckim, i na poziomie rządowym inicjatywa trójstronnych rozmów, trójstronnego dialogu jest realizowana. To niezwykle istotne dla budowania strategii rozwoju naszego kontynentu, a także dla rozwoju gospodarczego. Traktat z Lizbony. Proszę zauważyć, że w traktacie z Lizbony zawarte zostały te kwestie, które również wpisane są jako jeden z priorytetów naszej prezydencji, a mianowicie solidaryzm energetyczny. Nie ma bezpieczeństwa, nie ma dobrego, spokojnego i równomiernego rozwoju gospodarczego bez bezpieczeństwa dostaw energii, bez rozwoju tego obszaru, który znów opiera się na bardzo różnych źródłach w różnych regionach Europy, ale solidaryzm energetyczny zapisany w traktacie to jest dużo więcej niż stosowanie tej polityki w rzeczywistości, bo to już jest obligo, jeżeli tak można powiedzieć, które przyjęła na siebie Wspólnota Europejska, widząc w tym rzeczywisty problem w rozwoju, w równomiernym dostępie do rozwoju gospodarczego i zapewnienia bezpieczeństwa energetycznego. Aktywność Grupy Wyszehradzkiej to znów temat, który był odłożony na półkę, a przecież wchodząc do Unii Europejskiej, między innymi doświadczenia w transformacji gospodarki czeskiej, słowackiej, węgierskiej i naszej nawzajem nas wzbogacały o wiedzę, jak zrobić to płynnie, jak osiągnąć cel i polityczny, i gospodarczy. Jeden aspekt nam nie wyszedł w tej współpracy wyszehradzkiej, bo wspólnie nie wynegocjowaliśmy wejścia do strefy euro. Ale proszę zauważyć, że dziś Grupa Wyszehradzka ma zupełnie inną rolę. W Unii już jesteśmy, ale jest jeszcze sporo regionów, społeczeństw aspirujących do tego lepszego modelu życia i Grupa Wyszehradzka, dzieląc się doświadczeniami transformacyjnymi z naszymi sąsiadami, współtworzy politykę sąsiedztwa. To bardzo ważny element strategii europejskiej, ale także w oparciu o Grupę Wyszehradzką, w oparciu o nasze doświadczenia gospodarcze możemy budować bardzo Silny obraz potrzeb i społecznych, i gospodarczych naszej części Europy w stosunku do lepiej rozwiniętej części Europy. To owocuje również lepszym zrozumieniem i dialogiem wewnątrzunijnym. I wreszcie coś, co wydaje się już nam oczywiste, a przecież tak wiele osób to neguje. Dobre relacje sąsiedzkie, znakomite relacje z Niemcami i dialog, który owocuje chociażby oddaniem i dostępem do archiwów, oddaniem akt katyńskich. Był tylko jeden moment w naszej historii po 1989 roku, kiedy pierwszy krok został uczyniony. Przez wiele lat była to pięta achillesowa naszej dyplomacji w kierunku wschodnim. O polityce wschodniej Robert Tyszkiewicz, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Silna pozycja Polski w Europie to jest z całą pewnością wielkie osiągnięcie rządu Donalda Tuska, ale kto wie, czy nie najbardziej spektakularne rezultaty obserwujemy na kierunku polityki wschodniej. Można wręcz mówić, taką tezę tutaj przedstawiamy, o reaktywacji polskiej polityki wschodniej. W okresie Prawa i Sprawiedliwości, rządów Prawa i Sprawiedliwości mieliśmy do czynienia z wieloma hasłami, z rozwiniętą publicystyką, ze stawianiem pewnych oczekiwań czy żądań, natomiast brakowało realnych narzędzi do prowadzenia takiej wymiernej, skutecznej polityki w kierunku wschodnim. I warto wymienić przy tej okazji najważniejsze, moim zdaniem, osiągnięcie polskiej dyplomacji okresu dwudziestolecia, czyli zaimplementowanie, wprowadzenie do polityki sąsiedztwa Unii Europejskiej programu Partnerstwa Wschodniego. Wielkiego projektu na rzecz modernizacji naszych wschodnich sąsiadów pomiędzy Polską a Rosją, których dobrobyt, których rozwój, demokratyzacja leży w najgłębszym interesie Polski, polskiego bezpieczeństwa i także polskiego dobrobytu, polskiej ekonomii. Partnerstwo Wschodnie przynosi już dzisiaj wymierne rezultaty. Możemy mówić o postępie naprawdę znaczącym, które wiele krajów z Partnerstwa Wschodniego dokonuje w negocjacjach, w kontaktach z Unią Europejską. Przypomnę, Ukraina jest już, podobnie jak Mołdowa i Gruzja, na drodze do umowy stowarzyszeniowej, na drodze do ruchu bezwizowego. Trwają intensywne kontakty na temat stworzenia pogłębionych stref wolnego handlu. Z tego wszystkiego Polska jako najbliższy sąsiad tych krajów będzie korzystać w największym stopniu. Zatem mamy wreszcie w tej polityce wobec naszych sąsiadów na wschód od nas realne narzędzie, które możemy wykorzystywać do tworzenia w polityce ważnych faktów, a nie tylko głoszenia idei, opinii czy haseł.
Druga oczywiście wielka sprawa, bo tak już polska polityka wschodnia jest zdefiniowana, że ona zawiera naszą aktywność wobec państw leżących między nami a Rosją, ale musi też zawierać naszą aktywność wobec Rosji. I nie można mówić o polityce wschodniej bez rozpatrzenia tego kontekstu rosyjskiego. I tu także obserwujemy, zwłaszcza od półtora roku, powrót do dialogu na rzecz porozumienia i współpracy między Polską a Rosją, dialogu, który był przez wiele lat, wiele lat w zasadzie od początku lat 2000 praktycznie zamrożony. Ten dialog przynosi już konkretne efekty. Najpierw ekonomiczne. Obserwujemy ożywiony wzrost kontaktów handlowych z Rosją. Zniesione zostały te uciążliwe, zwłaszcza dla naszego rolnictwa, restrykcje ze strony władz rosyjskich. Mówimy tu o embargu na produkty rolne z Polski, ale także w tej dziedzinie współpracy dla nas niesłychanie istotnej, czyli pojednania historycznego, także obserwujemy działania, które budzą nadzieję i tworzą fundamenty do rozwoju współpracy na zupełnie innym poziomie. To marzenie o pojednaniu musi być oparte na prawdzie, dlatego szczególnie doceniamy decyzję o przekazaniu akt katyńskich, bezprecedensową decyzję, a także inicjatywy w rodzaju centrów polsko-rosyjskiego dialogu i porozumienia. Po obydwu stronach granicy, w obydwu państwach powstaną instytucje, które w sposób trwały i systematyczny zajmować się będą tworzeniem klimatu, warunków do badań historycznych, dyskusji, dialogów w dziedzinie tych szczególnie wrażliwych dla naszych społeczeństw spraw, jakimi jest trudne dziedzictwo naszej wspólnej historii. Słowo jeszcze o naszej wizji kontaktów z najbliższymi sąsiadami na wschodzie. Polska chciałaby, aby nasza wschodnia granica była granicą ruchu bezwizowego. Udało się wynegocjować umowy o ruchu, małym ruchu granicznym, które są jakby wstępem, forpocztą do ruchu bezwizowego z Ukrainą i Białorusią. Jak wiemy, z Ukrainą od roku z dobrym skutkiem ta umowa funkcjonuje. Na Białorusi w związku z wiadomymi wypadkami i zmianą kursu reżimu w Mińsku mamy tę umowę wynegocjowaną i podpisaną, ale nie ratyfikowaną przez stronę białoruską. Prezydent ostatnio w Kuźnicy Białostockiej przypominał władzom białoruskim, że obywatele obydwu państw czekają na tę umowę i że ona jest dla obywateli, a nie dla polityków. Polska wspiera także oczekiwania Rosji w sprawie objęcia ruchem bezwizowym obwodu kaliningradzkiego, więc mielibyśmy wówczas sytuację, że nasza wschodnia granica byłaby granicą współpracy i kontaktów, a nie jakąś nową, nową barierą. To niesłychanie istotne, konkretne, realne narzędzie dla skutecznej polityki wschodniej. Słowo jeszcze o Białorusi.
Polska polityka wobec Białorusi ostatnich lat była bardzo konsekwentna, opierała się na bardzo klarownym założeniu. Dopóki na Białorusi nie ma prześladowań politycznych i nie ma więźniów politycznych, są warunki do dialogu i trzeba rozmawiać w interesie mniejszości polskiej, w interesie demokratyzacji Białorusi. W momencie, kiedy władze w Mińsku kurs zmieniły i mamy dzisiaj znowu represje, Polska staje po stronie tych, którzy uważają, że reżim należy izolować i nie ma dzisiaj warunków do żadnego poważnego dialogu, poważnych rozmów z Mińskiem, dopóki ostatni aresztowany nie zostanie zwolniony z więzienia. Mówiliśmy o tym nie tak dawno podczas bezprecedensowego aktu uchwalenia rezolucji przez polski Sejm, kiedy to po raz pierwszy przedstawiciel demokratycznej opozycji na Białorusi przemawiał z mównicy polskiego Sejmu do polskich parlamentarzystów i do polskiej opinii publicznej. W tej sprawie Polska pozostanie bardzo konsekwentna, będziemy wspierać działania środowisk demokratycznych u naszego wschodniego sąsiada, licząc na to, że powstaną wreszcie warunki do prawdziwego, owocnego i partnerskiego dialogu, bo przecież w naszym interesie jest współpraca z naszym sąsiadem, ale jednak w duchu poszanowania wartości europejskich. Dziękuję bardzo.
I warto dodać, że 2 lutego odbyła się w Warszawie bardzo duża międzynarodowa konferencja, dzięki której obywatelskie społeczeństwo białoruskie będzie mogło uzyskać dodatkowe wsparcie, środki, szkolenia, miejsca dla swoich przedstawicieli nie tylko w Polsce, ale także ze strony w zasadzie wszystkich państw europejskich, także tych spoza Unii Europejskiej, bo takie deklaracje bardzo konkretne tutaj w Warszawie padły i nie tylko, także z innych kontynentów. Polska stała się krajem bardzo wiarygodnym i konsekwentnym w swoim działaniu. To nie tylko nie jest już kraj, który nazywany był enfant terrible Unii Europejskiej albo trochę nieobliczalnym partnerem, działającym emocjonalnie czy reagującym emocjonalnie. Bardzo konsekwentnie jesteśmy filarem bezpieczeństwa międzynarodowego, krajem aktywnym na tym polu, trwałym i stabilnym sojusznikiem Stanów Zjednoczonych. Jeżeli przypomnimy, że nowa strategia NATO, czyli zakończony szczyt w Monachium, był między innymi wypracowany dzięki aktywności także Polaków. Myślę chociażby o profesorze Adamie Danielu Rotfeldzie, bardzo aktywnie uczestniczącym w budowaniu nowej strategii NATO, to widać wyraźnie, że ten wkład Polski jest dużo, dużo większy, nawet niż sami czasem zwykliśmy to Oceniać, bo strategia NATO, otwarte drzwi i artykuł 5, przypomnę, czyli nasze wspólne bezpieczeństwo, to wyraźnie nowy rozdział w dziedzinie współpracy międzynarodowej w zakresie bezpieczeństwa. Nie wspominając o aktywnej roli dużo szerszej niż ta, która obejmuje samą działalność państw stowarzyszonych w NATO, czyli Koalicję Sił Międzynarodowych Antyterrorystycznych. Tutaj Polska odgrywa ważną rolę. Jesteśmy wciąż jednym z najaktywniejszych i w grupie kilku najsilniej realizujących ideę bezpieczeństwa państw. Jeżeli przypomnimy jeszcze, że wszelkiego rodzaju współpraca w zakresie obrony praw człowieka i tam wszędzie, gdzie niezbędny jest głos międzynarodowej opinii publicznej, Polska jest jednym z pierwszych państw, które reaguje, to nie dziwimy się, że także na polską aktywność liczą dzisiaj społeczeństwa Magrebu, licząc na polską prezydencję i aktywność Unii w tym zakresie. I tak będziemy realizować starą zasadę, zasadę obrony podstawowych wartości obywatelskich, demokratycznych, humanistycznych. Za wolność naszą i waszą dawniej walczyliśmy. Dziś upominamy się o prawa obywatelskie w całym świecie i bezpieczeństwo tychże obywateli.